Pracujemy nad kilkoma projektami, to są ich dwa etapy. Jedna to jest ścieżka edukacyjna, gdzie szerzymy wiedzę ekonomiczną i robimy kursy szkolenia dla studentów oraz dla licealistów, dla maturzystów, żeby to zejść niżej troszeczkę i żeby z jednej strony pokazać, żeby przyszli do nas na uczelnię, a z drugiej, żeby tą misję wypełnić, czyli dawania przedsiębiorczości dla innych. A drugą ścieżką jest pomaganie ludziom w trudnych sytuacjach materialnych, żeby jak to główna domena chyba całego SIFE-u jest, żeby dać ludziom wędkę, a nie rybę. I znajdujemy ludzi, którzy mają problem, którzy mogą otworzyć firmy z jakichś przyczyn, im pomagamy, ich prowadzimy za rękę, dajemy im szkolenia z walki z biurokracją, z prowadzenia firmy, z marketingu, PR-u i przez pierwszy okres czasu pomagamy, że ta firma stanęła na nogi, żeby jakoś to nie upadła od razu przy pierwszych niepowodzeniach. I tak ciągniemy tę firmę, jako to są nasze projekty. Czasem nawet pomagamy przez uczelnię, wykonujemy pierwsze zlecenia dla nowo powstałych przedsiębiorstw.